Polski generał został niewpuszczony na spotkanie z Amerykanami, niewpuszczony przez Polaków, czyli przez pana generała Kowalskiego, wiceszefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. To jest po pierwsze złamanie prawa, a po drugie zachować się tak wobec polskiego oficera, człowieka, który od samego początku przygotowywał wizytę członków BBN-u w Waszyngtonie, to jest naprawdę niebywały skandal. Ja się z czymś takim nie spotkałem.
Dlaczego ten Kowalski dzisiaj nie siedzi w pierdlu, znaczy w areszcie? Wyprowadzony w kajdanach z pałacu. Można było Wąsika, można było Kamińskiego. Dlaczego Kowalskiego nie wyprowadzacie w kajdanach z pałacu prezydenckiego jako zatrzymanego za poważne przestępstwa przeciwko państwu polskiemu? Pierwszy zarzut. Urzędnik państwowy przekracza swoje uprawnienia. Jest paragraf kodeksu karnego. Dalej. Złamanie konstytucji. Trzecie. Podejrzenie zdrady państwa, ponieważ chciał coś ukryć w rozmowach z obcym państwem, jak już wiemy, państwem wrogim wobec Polski dzisiaj. Dlaczego przez prokuraturę wojskową nie został Kowalski aresztowany? Ja się pytam. Co wy jesteście w opozycji i będziecie płakać w telewizjach, że oni łamią prawo? To wy macie mandat do tego, żeby wymuszać stosowanie prawa przez wszystkich urzędników polskich.